Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Już jutro mamy Sylwester, pożegnanie roku dwa tysiące dwudziestego i powitanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który będzie o wiele lepszy, obiecuję Wam to. Mam nadzieję, że już wszyscy macie jakieś swoje skromne i bezpieczne plany na ten właśnie dzień. Ja z tej okazji postanowiłam stworzyć simkę właśnie w sylwestrowej stylizacji, takiej Sylwester dwa tysiące dwadzieścia, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Nasza główna bohaterka, która imienia niestety, ale nie posiada, spędzi ten dzień w bardzo ciekawy sposób. W sposób, który powinien chyba każdy spędzić ten wielki dzień. Bardzo dużo czasu zajęło mi przeglądanie w ogóle tych kreacji. Co tutaj widzicie, ja specjalnie to zostawiłam, bo ja w ogóle bardzo, bardzo lubię oglądać, jak ktoś kogoś ubiera i sama lubię po prostu te ubrania przeglądać. Jak widzicie, ubrania mam w bardzo, bardzo różnym stylu, od takich bardzo glamour do takich bardzo domowych. Wszystko u mnie znajdziecie, wszystko. Swetry, kurtki, suknie ślubne i w ogóle ja uwielbiam pobierać wszystkie ubrania, po prostu ubrań mogłabym mieć milion i tak się staram trochę ograniczać, bo później wiem, żebym się nie odnalazła. Kiedyś ich naprawdę miałam dużo, troszeczkę potem pousuwałam i po sukniach przeszłam teraz na bluzki i zaraz przejdziemy do spodni. Ta bluzka biała była cudowna, tak porwała moje serce na samym początku. W ogóle tak postanowiłam, żeby ta simka była troszkę taka nie w moim stylu. Jest taka dosyć specyficzna i mi na pierwszy rzut oka średnio się podobała. Później jak ja na nią, na nią dłużej patrzyłam, to troszkę wydawała mi się lepsza. Ale to w sumie już sami ocenicie, widząc ją na samym końcu, bo dam takie duże przybliżenie na twarz, żeby każdy mógł się po prostu jej przyjrzeć. Ja przez długi czas w ogóle byłam mega przeciwniczką zawartości zmodyfikowanej w kasie i odkąd zaczęłam jakby pobierać to na nowo, bo kiedyś na samym początku właśnie używałam, później przestałam na bardzo długi czas i niedawno wróciłam. I od tego momentu powrotu ja tak lubię w nim przesiadywać, taką mi radochę sprawia właśnie tworzenie, a najbardziej właśnie to przebieranie takie pobrałam. Zobaczcie, strasznie dużo takich spodni szerokich.
Wracają do łask, zdecydowanie. I jak już możecie się troszeczkę domyślić, ubieram ją w bardzo domowy sposób, taki sportowo-domowy, idealnie przed telewizor, na oglądanie Netflixa i najnowszych hitów kinowych, no co? Ta bluzka w ogóle ma takie fajne te nadruki, tutaj widzicie w okienku małym one się zmieniają i tutaj wybrałam sobie jeżyka i kaktusika, no słodkie i zobaczcie, takie fajne klapki, po prostu idealnie do siedzenia w domu. I tutaj miałam bardzo duży dylemat nad włosami, włosy też kocham wybierać i włosy takie miały być trochę roztrzepane, e, wiecie, no prosto z telewizora, no wyszła, no <laughs> jak mogła wyjść z telewizora, z kanapy wyszła, okej, oglądając telewizor, no wszystko jasne. Może nasza tajemnicza Simka spędzi ten dzień oglądając kolejny występ Maryli Rodowicz. Kto wie, kto wie. Mój Sylwester osobiście też będzie bardzo skromny, to będzie, słuchajcie, Sylwester po prostu we dwoje. Także wiecie, o co chodzi. Także będę wyglądała, myślę, że podobnie jak nasza bohaterka filmu. W ogóle jak oceniacie tutaj te nowe kolory skóry na plus, na minus? Dużo Wam to zmieniło, czy może mało Wam to zmieniło? Jestem ciekawa Waszej opinii, także możecie śmiało napisać w komentarzu, co sądzicie. Oczywiście chciałabym Wam również przypomnieć, że na moim kanale odbywa się konkurs sylwestrowy. Wspaniałe nagrody do zgarnięcia, a zadanie konkursowe jest bardzo proste, także szukajcie tego filmu, bierzcie udział i po prostu uzupełniajcie swoją kolekcję The Sims cztery. Ja w ogóle zauważyłam taką e, śmieszną przypadłość, że mam bardzo dużo brwi i praktycznie żadne mi się nie podobają i tych, br- tych brwi jest tak dużo, że sama się w niej gubię i to trochę w sumie bez sensu i tak, zawsze mam taki ból z tymi brwiami po prostu. Chciałabym Wam również przypomnieć, żebyście odwiedzali naszą stronę internetową w w w kropka zabudowane kropka com kropka p l. Wszystkie newsy, ciekawostki znajdziecie właśnie tam. Oczywiście każdy z Was może dostać naszą stronę ze swoją pracą, udostępniając ją na naszej grupie z hashtagiem zabudowana strona. Udostępniamy wszystko jak leci, także śmiało zachęcamy do zabawy. A jak wyglądałyby Wasze kreacje sylwestrowe właśnie bardziej elegancko, czy tak jak ja domowo? A, i słuchajcie, na naszej grupie trwa jeszcze wyzwanie na właśnie stworzenie kreacji sylwestrowej, także zachęcam do brania udziału, bo moja bohaterka już się tam zgłosiła, także nie traćcie czasu, róbcie i bierzcie udział, jeszcze zdążycie, kochani. I tak wygląda nasza, nasza simka. I jak Wam się ona podoba? Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz zostawienia łapki w górę. Będzie mi bardzo, bardzo miło i dajcie znać, co o niej sądzicie. Cześć!